No i dobra, kolejny wyścig, zobaczymy. Spróbujemy naszą taktykę na przeczekanie, że jak najmniej zmian. Ostatnio nam nie pykło. Skończyliśmy na ostatnim zakręcie przed metą się... O, coś poszło nie tak i przyrżnęliśmy w bandę po prostu. Wtedy to było na torze w UK. Teraz jesteśmy na Red Bull Ringu. No, w miarę równo. Czyli tak, mamy 30 stopni, 31 w miarę spoko, czyli będziemy próbować zrobić 5, 4. Czyli tak, będziemy próbować robić 5 okrążeń i 4, i 4, i 5. W ten sposób, chyba że tak zrobimy. O, w ten sposób. Spróbujemy wykręcić 4 okrążenia. Chociaż nie wiem, czy to by było, nie wiem, czy dobrze <laughs> zrobiłem. No nic, zobaczmy. Tak, masz jechać. No, czy on zrobi? No, 4 powinien sobie tutaj zrobić. Schumacher powinien zrobić 5. Dobra, na razie to nam się jakoś tam, powiedzmy, układa. Schumacher wyprzedził.
Naszym rywalom się kończą opony, źle rozpracował te 4 i tutaj damy ci 4 na pełnym gazie, żebyś leciał. Może. Znaczy 5 musisz zrobić, no. Nie wiem, 5. 5 musi zrobić. No szkoda, bo zmarnowaliśmy trochę tego paliwa, gdzie moglibyśmy to szybciej zrobić te okrążenia. Zobaczymy. Na razie Schumacher jest na 14 pozycji. Wjeżdża do pit stopu. Jaki czas pit stopu? 5.24. No nie za dobry, zdecydowanie nie za dobry. Schumacher to tu chyba na pełnym gazie może sobie spokojnie jechać. Mamy 3 okrążenia, to damy mu tutaj pełny gaz, niech leci. Latifi musi zrobić 5 okrążeń, więc tutaj nie możemy nim poszarżować. Zaraz go spowolnimy troszkę, żeby przepuścił nam Schumachera, jak go dogoni. Ale czy go dogoni? Oj, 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 się tu porobiło. Stawimy Schumacherowi może na ostatnie okrążenie ten pełny gaz. O, właśnie tak. Może teraz mu się coś tu uda więcej.
Okej. Latifi, oj, stracił pozycję. Oj, Schumacher, pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, piękna końcówka. 13, 14 pozycja. A nasz rywal 21-24 pozycje. Także pięknie nam ten wyścig wyszedł. Trochę cierpliwości trzeba do takiego stylu i nerwów, bo często przez większość wyścigu jedziemy na drugiej pozycji, no i dopiero w samej końcówce coś tam zaczynamy do przodu lecieć.